Pogoda nie rozpieszcza. No ale jesteśmy gotowi do jazdy, jesteśmy na miejscu. Nie wiem, ile z tego nagrywania dzisiaj będzie. Lecimy. Dobra, wszystko wyjaśnione. To ekipa dzisiejsza. Nie ma nas zbyt wiele, ale większość wyleciała raczej ten najdłuższy stupiętnastokilometrowy dystans. Pogoda średnia, delikatnie mówiąc, ale do jazdy w sam raz. Także za chwilkę ruszamy. Ja będę ciągnął się tradycyjnie na szarym końcu, ale w dobrym towarzystwie. Okej, pierwszy piętnastak za nami. Nasza grupa średniaków. Konie ruszyły do przodu. My się toczymy tempem umiarkowanym. Nawet nie mówię, jaka to średnia, ale jak widać, chłopaki konkretnie jadą. Będę się starał trzymać z nimi. Maruderzy na końcu. <laughs> Oczywiście mówię to też bez jakiejkolwiek kpiny w głosie, bo zazwyczaj sam jeżdżę na końcu. Może to jakaś moja poprawa formy od początku roku. <laughs> Nie no, żartuję. Okej. Tak to wygląda. Szwecja jak Szwecja, podjazdów od cholery. Noga przepalona. Zaraz może jakiś odpoczyneczek. Jedzonko mam, picie mam, nic tylko jechać. Dobra, nie ma zbyt wiele tutaj do powiedzenia. Lecimy. <laughs> Jak widać. <laughs> Właśnie. Grupa zgredów sobie leci. Przypatrzcie się temu rowerowi. Kupiony za około sto pięćdziesiąt, odpowiednik sto pięćdziesiąt złotych. Liczy się noga, a nie rower. <laughs> Powiedzieć, zajebista jazda tutaj takim wałem. Zobaczcie, co się dzieje. Bagno na dole. Trasa o, z wyzwaniem, kapitalna wręcz. Eee, chwalimy sobie polskie plaże z tym bardzo drobniutkim piaseczkiem. Przez to też niektóre te polskie drogi, jak słyszę, niektórzy gravelowcy na to narzekają, jak wjadą w piasek. No tutaj piasek jest grubszy, to jest fajnie. Kilka fajnych piaszczystych odcinków było, ale przejechanie przez nich nie stanowiło większego problemu. Natomiast o tam kolega za mną Na oponkach trzydzieści dwa, no najlepiej nie miał. <clears throat> Jeszcze mieliśmy innego kolegę na prawie że slickach trzydzieści dwa, który już pojechał do domku. Ale jest tutaj ten taki fajny, był pierwszy raz na tego typu w ogóle ustawce. I to jest też ta fajna strona tego, że jeździmy sobie razem, prawda? Uczymy się, wymieniamy doświadczeniami. Pytał się o różne rzeczy. Gdzie, z kim jeździć, na jakich oponach. I to jest super. To jest piękna strona tego sportu, że jesteśmy dla siebie tutaj przyjaźni, nastawieni na pomoc, wymianę doświadczeń, podpatrywanie, e, uczenie się jazdy, uczenie się tras. Tak jak mówię, takie odcinki no nie są moją specjalnością. To jest akurat łagodnie, no ale <laughs> no może to dać popalić. Super. I cyk przez boisko. Aha. Jak to się mówi, nie rozpędziłem z odpowiednio maszyny. <laughs> Źle dobrany bieg. O, że tak powiem, to nie jest moja specjalność. <laughs> Tu jeszcze normalnie można gravelem przejechać. Ale ja to już zaliczam do takich tras pod M T B. Oczywiście na spokojnie, powolutku ja sobie to przejadę. No ale tu podziwiam tych, którzy potrafią tu coś takiego przemknąć, kurczę, z prędkością światła. Albo tego, co dla mnie jest prędkością światła. Dobra, wyłączam się, bo na mnie czekają, kurczę, z tego gadania całego. Pit stop. Sprytnie przygotowany przez szefa ustawki. Także jesteśmy na mniej więcej połowie drogi. Ja też sobie garstkę wezmę jakichś ciekawych rzeczy do kieszeni. Haha. Tak, Magnus Brojoba to. <laughs> Patrzcie, co za piękno. Co za piękno. Co tu się musi dziać. Już się silna grupa wykrusza trochę. Już do nas dołączył jeden kolega.
Ale mają jakieś siedem osiem minut przewagi przed nami. Dobra. Kilometr sześćdziesiąty, także solidna połówka. Na razie. Także no jedzie się super. Co jeszcze? No, jedna złapana guma tutaj przez jednego kolegę. Jakieś tam śruba, która puściła na sztycy. I to jest to, to jest to. Tu w tych ustawkach to staje cała ekipa. Jeden wyciąga pompkę, drugi wyciąga narzędziownik. <laughs> Pomagamy sobie nawzajem i lecimy dalej. No ale tempo się zwiększa, tempo się zwiększa. Co my tu mamy? tysiąc sto wzniesień na busoli. Średnia, patrzcie. Pod te górki, pod te górki, pod te górki było dwanaście i pół na godzinę średnia przez pierwsze, pierwsze dziesięć kilometrów. A teraz dwadzieścia jeden. Niby nie ma się czym chwalić, ale dajemy, dajemy. Nogi nie odpoczywają, przepalone kopyta. Uh, ładnie. Parę ładnych dołków zaliczone, tyłek będzie bolał. Na razie. I tak czasem trzeba zrobić. A więc jedziemy sobie wewnętrzną stroną szosy. To jest w tej chwili bezpieczniejsze. To jest bardzo mały odcinek. To jest droga ekspresowa, więc nie jest tutaj zabroniony ruch dla rowerów. Ale to pokazuje, że to jest w tej chwili dla nas najbardziej bezpieczna alternatywa. O kochani moi, tu aż musiałem przystanąć. Patrzcie, jaka zajeżystość. Ja cię kręcę. Ja cię kręcę. Jeszcze przez coś takiego to nie jechałem. Co tu się w ogóle wyprawia? Ale zajeżystość. No nieźle. <laughs> Dobra. Króciutko, sympatycznie. Mimo tego, że nie w końskiej grupie, to przeleciał ten czas nie wiadomo kiedy. To jest konkretne, konkretne sto kilometrów ze średnią dwadzieścia jeden i pół. To kurczę, nie spodziewałbym się tego, że no tak przeleci, ale jak przeleci w grupie, to jednak nadajemy sobie to tempo.
Przewyższenia będzie pewnie tysiąc czterysta, zanim dojedziemy. Więc ładnie. Tradycyjnie ciągnę się na końcu. Nagrywam to, nie będę nikomu po prostu w drodze. Nie? O to tu chodzi. Aura końca sierpnia w Szwecji wyjątkowa w tym roku. Bardzo zobaczcie. No tak jak mówię, jest tutaj piękny, piękny obszar, zawsze z olbrzymią, olbrzymią przyjemnością. Tu w okolice Nörrköping przyjeżdżam na te ustawki. Zobaczcie. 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 Okej, powolutku zjazd do bazy. Znowu coś tam nagrałem, nie wiem, czy to ma jakiś sens. Parę osób ogląda, liczba subskrybujących nawet za każdym razem, gdy sobie mówię, chyba już dam sobie z tym spokój, ktoś zaczyna subskrybować, oglądać, więc uważam to za jakoś tam przydatne. Zapraszam tradycyjnie do pojeżdżenia sobie w Szwecji. Mamy z żoną pomysły na udostępnianie nawet naszego części naszego domu, jeżeli ktoś chciałby skorzystać tutaj ze ścieżek, wpaść na parę dni. Jesteśmy, tak jak mówię, i niedaleko lotniska, i całkiem niedaleko promów wyjeżdżających z Gdańska do Nynäshamn. Gdyby ktoś się zdecydował, jeszcze w tym roku zapraszam. Zapraszam w roku następnym. Zapraszam w zimę. Ja jeżdżę cały rok. Dobra. To co? Do następnego.